Hej, cześć, witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, gramy w PixARK yy, na Xboxie One. Wczoraj na święta Fabian otrzymał Xboxa One, a ja otrzymałem nagrywarkę yy, AVerMedia H D Game Capture dwa i dzięki temu to stwarza nam idealną sytuację, by nagrywać yy, właśnie rozgrywkę z Xboxa, ponieważ ta nagrywarka pozwala nagrywać z każdej platformy, czyli teraz możemy nagrywać ze Switcha, z Wii lub z każdej innej konsoli, nie tylko z P S cztery. Także no, wiecie czego się spodziewać za niedługo na moim kanale. Ym, to jest już drugi odcinek, no i co? W sumie pierwszy odcinek PixARKa, ale drugi odcinek z Xboxa. Dobrze, ja tutaj włączyłem sobie tylko gierkę, żeby zobaczyć, jak ją stworzyć, ponieważ nie mam Xbox Live. I gdybyśmy do, dali tutaj dołącz do PixARK, y, to wyświetlałoby nam, y, żeby wykupić grę, znaczy w sumie, żeby wykupić Xbox Live Gold. Dlatego dajemy tutaj utw-, utwórz rozgrywkę gospodarza i dajemy tryb pojedynczego gracza. E, tutaj mamy utwórz postać i ja tutaj stworzyłem świat, ale na niego nawet nie wchodziłem, więc dajemy ładuj. I będziemy grać sobie na tym świecie po prostu. E, no i teraz macie chwilę, póki się ładuje, na zostawienie subika i łapki w górę. No i możecie przesłać komuś ten filmik, bo no, no wiecie, no nowa seria na kanale i w ogóle, no przydałoby się, co nie? Tutaj sobie stworzymy postać, ja sobie dam coś takiego. E, czekajcie, jak tu się przełącza w bok? Nie, tutaj jest dziewczyna, a chłopak. Hmm. Nie wiem, jak tu się przełącza w bok. A, tak o, okej, super. E, co to są za włosy? Ja sobie te zostawię. Tutaj mamy tak, <clears throat> przepraszam, tutaj mamy takie brwi. E, kolor brwi, nie no, zielonych nie chcemy. Zostawimy sobie brązowe, takie czarne w sumie bardziej. E, oczy zrobimy sobie o takie. E, tutaj wąs. No niestety chyba musi być jakiś wąs. E, no więc zostawimy sobie o taki. Ok. Styl biżuterii, no to tak sobie zostawimy. O nie, tego nie chcemy. Ok, no i dajemy imię ocalałego, to zrobimy sobie Natras.
Natras. Ok. I dajemy stwórz nowego ocalałego. No, no i już nas tworzy. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć tego Xboxa, to ja wam z chęcią go kiedyś tam pokażę. Ok, jesteśmy na jakimś nowym świecie. Tam jest w ogóle jakaś świątynia. Co to jest? Ok, ja w ogóle nie wiem, jak się gra, ale z tego co wiem, to jest taki jakby Minecraft. Ok, jeśli naciśniemy gałkę, to sprintujemy. Przyciskiem A skaczemy. Możemy niszczyć, ale zbierać też trój Y. To ja sobie pozbieram to. Czy to też można zebrać? Też można. O, to można zrąbać, ale wiem, że... Okej. Czyli to można też rąbać rączką. No i fajnie, mamy drewno. Teraz jest tak, poziom wyżej. Dotknij przycisku B, aby otworzyć inwentarz i zastosuj nowe punkty atryb- atrybutów, a następnie naucz się nowych engramów. Ok. To otworzymy to sobie i co my tutaj mamy? Mamy engram. Aha, czyli tutaj mamy jakieś narzędzia. Tu nas nie interesuje. Tu mamy jakieś stworzenia. No okej. A tutaj mamy budulec. Czy my możemy z tego budować na przykład? Upuść wszystkie artykuły. Użyj artykułu, czyli możemy. Jak dam sobie na przykład, no tutaj. Nie, nie wiem. Dobrze, wyjdźmy sobie z tego na razie. Czy ten potwór się chce ze mną bić? Okej, ja mu mogę coś robić. Zabiłem go. Co to jest? O, otrzymaliśmy osiągnięcie pierwsza krew. A to, co to jest? Nakarm. Można to nakarmić. Czyli to może być jakby moje zwierzę? Tak, to jest moje zwierzę, okej. Nazwiemy tego Dodo Głuptak. Głuptak. Okej. I przyjmij. I czy teraz ten Dodo na przykład będzie chodził za nami? Właściciel Natras. Okej, ale możemy go zebrać. I co mogę z nim zrobić? Jeśli ktoś w ogóle z was ma tą grę, to możecie mi pisać różne rzeczy, bo ja się w ogóle na niej nie znam. I jeśli ktoś z was będzie wiedział, o co chodzi, to z chęcią mi napiszcie, prawda?
Okej, jak to bijemy, to dostajemy padlinę. A na przykład jak my sobie gdzieś tutaj pójdziemy, to czy głuptak przyjdzie za nami? Tak, idzie za nami, okej. Powoli, ale jakoś tam idzie, a bynajmniej go widzimy. Okej, tu jest jakaś jaskinia, to tu bym wolał raczej nie wpaść. Eee, szczerze to jest taki Minecraft trochę. W sumie nawet spoko, tylko s-, jest o wiele więcej stworzeń. Okej, zniszczymy sobie to drzewko jeszcze. Co jest? Ała, czemu on nie bije? Uciekaj, <laughs> uciekaj. On nie bije. O nie, o nie, drugi mnie goni. Co jest? Czemu mój Dodo za mną nie idzie? Uciekamy szybko. Co to jest? To jest jakiś królik? Tak, to jest królik, ale on mnie nadal goni. Nie, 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 nie. Jak mogę wyrzucić tą padlinę? O nie, jeszcze to zjadłem. Nie chciałem tego jeść, chciałem to wyrzucić. Okej, mogę to zeskanować. Eee, no, spoko, ale mam otworzyć inwentarz. Okej, mamy. Zręczność, engram. To jest chyba inwentarz. I co tutaj mogę zrobić? Mamy narzędzia. I co to jest? Implant próbki. Gatunek nowoczesny człowiek, era siedemdziesiąta piąta. Atrybut inteligentny, wrażliwy i adaptacyjny. Wskaźnik przetrwania nieokreślony. Skan chipu wyświetla informacje o gatunkach. Okej, ale jak możemy tu coś zrobić? W sensie na przykład coś stworzyć, bo mieliśmy tam drewno, prawda? I w Minecrafcie można zrobić crafting table. Ale czy tu można z tego coś zrobić? Drewno, no. I co to jest? Jest tylko upuść i upuść wszystkie. Ale czemu nie możemy tego... O, to możemy na przykład użyć. Co to jest inwentarz? To jest podręcznik, encyklopedia i zarządzanie ujarzmieniem.
O, tu coś jest. I co, mogę wytworzyć teraz piłę? Potrzeba trzy drewna. Drewniana piła, którą można zbierać drewno lepiej niż za pomocą gołych rąk. No ale jak to wytworzyć? To też chciałbym wytworzyć, halo. I nie mogę tego stworzyć jakby. Pochodnie. I drewniany pręt. Nie wiem, czy muszę coś przytrzymać. Czy ja już coś może stworzyłem? Tu w ogóle jest jakieś dziwne, dziwne drzewa. Też sobie je zetniemy. Okej, dostaliśmy jakąś włócznię. Eee, czekajcie, gdzie to było? O, jest. Ale jak ją wytworzyć? Halo. O, stworzyłem. Stworzyłem włócznię. Tylko gdzie ja ją teraz mam? Czy jeśli wejdziemy tutaj i w narzędzia, to nie mamy nic. Artefakt, kostka i siodło. Czemu na przykład tą włócznię mogłem odblokować, a tego nie mogę? Dziwne. Łatwo utworzona broń do bijatyki, którą można także rzucać, może się zepsuć podczas stosowania. Drewniany pręt. No fajnie, tylko że jak mam to stworzyć? Nie wiem, musicie mi napisać w komentarzach, bo ja nie wiem. Otwórz mapę. Okej, tu mamy jakieś rzeczy. Mapę jakąś. Okej, nie no, serio, musicie, albo musi, muszę popatrzeć później, to tak mocno dosyć. Ale też potrzebuję waszej pomocy w komentarzach, więc no piszcie. O nie, uciekamy, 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 uciekamy. Dodo, chroń nas. Jak mam przed tym uciec? Dodo, chroń nas.
O nie, oni są za duzi. Czy mogę skopać jakoś ten kamień? Ej, mogę. To jest gleba. Ale teraz jeśli to mam, to czy mogę coś budować? O, mogę. To zbudujemy sobie domek. O nie, nie miało być tak. Jeszcze źle zbudowałem. Okej, ale jak coś rozwalić na przykład? Jak zrobić to, żeby nie móc nic bu-, nie musieć nic budować? O, dobra. Okej, to zróbmy sobie tutaj taki mini domek. Tak, tak, tak. No powiem tyle, jest tu o wiele cięższe budowanie niż w Minecraft, to na pewno. Ale jest przyjemnie. Okej, można budować skacząc, tylko to jest troszkę takie lagujące. Zrobię sobie tu taki schron na razie. Okej. Żeby te różne potwory mnie nie zabiły. Okej, więc ja tu mam nawet już takie schronienie dosyć. I chciałbym Wam bardzo podziękować za oglądanie. O, można się czołgać w ogóle. Chciałem Wam bardzo podziękować za oglądanie i powiedzieć, że zobaczymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja trochę spróbuję ogarnąć, y, jak zbierać różne rzeczy i je budować. To była taka krótka zapowiedź, y, nowej serii. Y, no i co? Ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Tu jeszcze zjemy sobie jagody jakieś, nie wiem, co one dają. Y, ale chyba jedzenie. Okej, także dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w ko-, oj, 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 oj. Okej, tu jeszcze może jednak zbuduję parę klocków pod sobą, żeby na pewno nic mnie nie zrzuciło. A ja Wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć i papa, siema, piszcie, co mam robić i jak coś tworzyć.